Flaczki to danie, którego nie lubiłem jako dziecko, za to danie, które doceniłem jako dorosły. Zatem zróbmy dzisiaj flaczki może nie takie zupełnie od podstaw, lekko na skróty, ale za to nadal doskonałe. Zaczynam od tego, iż w litrze porządnego bulionu mięsno-warzywnego gotuję 4 nóżki kurze do miękkości. Potem obiorę mięso i użyję go do flaczków. W międzyczasie obgotowuję trzykrotnie flaczki, czyli zalewam zimną wodą, doprowadzam do wrzenia, zagotowuję przez chwilkę, odcedzam, zalewam zimną wodą i cykl powtarzam trzykrotnie. Czas na warzywa. Na rozgrzanym gęsim smalcu podsmażam jedną pociętą w piórka dużą cebulę z dodatkiem kolorowego pieprzu, pasty zielone curry, imbiru, tak centymetr i dwóch, trzech roztartych solą ząbków czosnku. Gdy wszystko ładnie zacznie pachnieć, wrzucam włoszczyznę, tak powiedzmy 400 gram włoszczyzny pociętej w paski, dodaję jedną paczuszkę przyprawy do flaków i warzywa mam gotowe. Czas połączyć zupę w całość. Mięso z kurzych nóżek kroję w kawałki. Do bulionu, w którym gotowało się to mięso, wrzucam flaki, warzywa i pokrojone mięso. Całość doprowadzam jeszcze raz do zawrzenia i doprawiam jeszcze garścią majeranku i łyżką koncentratu pomidorowego. Można dodać zasmażkę, ale nie ma takiej potrzeby. Flaki podaję z pieczywem bądź same. Są gęste, sycące, pikantne, rozgrzewające. Jesienią czy zimą idealne. Smacznego!